Dzień dobry. Znowu mamy taką RAV4, na której chciałem pokazać coś trochę odmiennego od tamtej. Auto jest praktycznie z tego samego roku. Żeby nie być gołosłownym, mamy tutaj datę na dyfrze 2004 12 13, czyli 13 grudnia 2004. Auto w 2005 było już w salonach. Także popatrzmy, jak odmiennie wygląda od tamtej. Jak wygląda chociażby ta jej tylna część tutaj nad wydechem, czy tylny pas, czy nawet elementy zawieszenia, które są w nalocie, miejscami nawet w grubszym, ale jest to samochód, który więcej stoi niż jeździ, więc niestety to mocno takim nalotom sprzyja. Widać to właśnie po rantach zbiornika, widać to tutaj po końcu podłużnicy. Przy czym no jest to nalot, który jeszcze jest powiedzmy do uratowania, czy taki wahacz też, bo on się jeszcze nie rozwarstwia. A no niestety w tamtej Rawce już za bardzo nie było co zbierać. Popatrzmy na podwozie, gdzie ono jest zdrowe, całkiem zdrowe. Naprawdę ma kilka dosłownie miejsc lekko podrudziałych. Zobaczmy na krawędzie progów, gdzie tutaj od początku do końca nie ma za bardzo czego szukać. Dopiero tu zaczyna się leciutki nalot. Więc jest to trochę też odpowiedź na to, że jednak przebieg, ponieważ tamto auto miało 300 tysięcy, a to ma ledwo 50. Po drugie, też kwestia tego, no jak kto użytkuje, czy ktoś ten samochód umyje po zimie, czy go jednak nie umyje. Popatrzcie nawet tutaj na przedni pas, gdzie normalnie w tych samochodach już jest bardzo źle, a tutaj na tej stalowej poprzeczce, czy nawet na tych hakach do holowania, to jest tak, jak wyszło to z fabryki. Mamy niepordzewiałe zaciski, mamy nalot dopiero na wahaczach. Jest go sporo, jak najbardziej, na ramach pomocniczych, no ale nie mamy tak, że elementy konstrukcyjne się od tego samochodu oddzielają. Rzućmy okiem do góry na kielich, to jest to takie moje ulubione miejsce. Tam się nic nie dzieje, ja to spróbuję przybliżyć stąd. Tam nie jest tak, że Coś tam już się oddziela, coś się rozwarstwiło czy rozleciało. Gdzie teoretycznie powinno, ponieważ samochód był kupiony jako pokolizyjny. W momencie zakupu miał 12 lat i 26 tysięcy przebiegu. Oczywiście kosztował dwa razy tyle, ile standardowa Rawka w ogłoszeniach w tamtym czasie, no ale było to spowodowane właśnie jego przebiegiem. Więc teraz zobaczmy, auto od 4 lat jest w kraju. Stoi pod chmurką, jest po prostu jeżdżone podobnie jak tamto przez kobitkę, która po prostu wsiada, przekręca kluczyk i jedzie, a jak się coś zepsuje, to zawozi do mechanika. No i teraz kwestia tego, jaki ten mechanik przy tym aucie coś robi i czy on odpowiednio wcześnie zareaguje. Tutaj będzie jakaś tam praca zabezpieczająca to auto, znaczy w sumie renowacyjna, bo tu o zabezpieczeniu takich elementów pokorodowanych to nie ma za bardzo co mówić, bo pod czymkolwiek to będzie kwitło 5 razy bardziej. Ale no takie właśnie elementy jak tutaj, które są jeszcze nietknięte rudą, które są czyściutkie, które wystarczy umyć i odtłuścić, no to jest tak naprawdę czysta przyjemność. Więc jeśli rozglądacie się, patrzcie po ogłoszeniach, patrzcie, co jest od spodu, obejrzyjcie sobie takie miejsca jak na przykład ranty tutaj progów. To jest miejsce, które jest nietknięte jeszcze niczym. Tu się nic nie rozwarstwia na tym łączeniu. Tu nic nie puchnie. To jest oryginalny lakier, który fabryka nałożyła wiele, wiele lat temu. Takie auta w ogłoszeniach są jak najbardziej, można je jeszcze znaleźć. Tutaj była szukana ta konkretna Rawka, ponieważ pani miała taką Ravkę również poprzednio, tylko dieslowską, ale nagle zapragnęła posiadać automat. No i niestety diesla z automatem nie ma. Skończyło się na benzynie z automatem. Udało się znaleźć samochód w idealnym wtedy stanie. No jedynie minus taki, że był stuknięty i nie najlepiej naprawiony, ale też nie na tyle źle, żeby ten samochód nie chciał dalej jeździć. Uważam, że lepiej jest kupić taki samochód nawet lekko uszkodzony, ale nie zgnity, niż latać wkoło samochodu z miernikiem lakieru i cieszyć się, że no cały jest super i w ogóle wszędzie jest 90 mikronów, nikt go nigdy nie lakierował, to jest rewelacja, bo jest niebity. A potem wchodzimy pod spód, no i się okazuje, że chyba lepiej by było, jakby był uwalony, Bo w tym samochodzie tutaj był wymieniany wahacz, dostał w koło, więc taka mało przyjemna sprawa. Poszedł nowy wahacz, nowa zwrotnica, nowy amortyzator, drążek kierowniczy z końcówką i tak naprawdę na tym się naprawa skończyła. Została wylakierowana jeszcze nakładka tego błotnika i błotnik. No i co z tego, skoro od spodu jest praktycznie nietknięty. Zobaczcie tutaj na ten kielich. To jest wszystko nie pordzewiałe, nie ma tam u góry żadnych wykwitów. Dokładnie w tym miejscu, w którym w tamtej Rawce już denko zaczęło się oddzielać. No tutaj widać, że jednak jeździ pani, także no stereotypy, cóż zrobimy, skąd się musiały wziąć. Ogólnie auto jest podrapane z każdej strony i nikt na to nie zwraca za bardzo uwagi. No najważniejsze, że jest sprawne, ma zrobione zawieszenie, ma zrobione hamulce i jeździ. No a w przyszłym roku będzie miało zrobione również te zaczątki korozji. Może przy okazji się ogarnie takie nieładne rzeczy, bo to no kiepsko wygląda. Jak już będzie spód zrobiony, to żeby też góra jakoś wyglądała. No i zrobimy coś na pewno, żeby tego już nie dźwigać za progi, bo to się tak kończy, zwłaszcza że Rawka nie ma takich miejsc stricte do podnoszenia wyznaczonych, więc każdy do tej pory podnosił, gdzie mu tam się udało. I no i wygląda to jak wygląda. Co najistotniejsze w tych Japończykach, zbiornik. Oni wciąż robią stalowe zbiorniki, teraz już odpuścili, ale jeszcze powiedzmy 10-15 lat temu stalowy zbiornik to było obligo w japońskim samochodzie. Przynajmniej w Toyocie produkcji japońskiej, bo produkcja europejska już od dobrych 25 lat ma zbiorniki plastikowe. No ale tutaj, jak widać, jeszcze jest stal i jeszcze na tych zgrzewach to jest najgorsze miejsce tak naprawdę tego zbiornika. Tu jest blacha na blachę do tego zgrzewu, który jest rdzawy. Te kilka centymetrów na zewnątrz to są po prostu dwie złożone ze sobą blachy, między które włazi woda z solą. No i to później nam koroduje do tego stopnia, że ten zbiornik zaczyna cieknąć i przyjeżdża klient i mówi, że a wie pan, bo jak do pełna zatankuje, to cieknie, a jak jeżdżę na rezerwie, to nie cieknie. No i wtedy też dwa typy klientów. Klient alfa, który wymienia zbiornik na nowy i po prostu zapomina o sprawie. No i klient beta, który tankuje nie więcej niż ćwiartkę. Tyle o Rawce. No wygląda to całkiem fajnie. Zobaczcie, auto jest w tym momencie 16-letnie.
Tak wyglądają w nim śruby na mocowaniach, tak wyglądają śruby gdzieś tam na silniku. To jest jeszcze, o proszę, ocynki. Także po takich rzeczach, po takich detalach, takich elementach jesteście w stanie dość sprawnie poznać, czy ten samochód jest jeszcze w miarę świeży, czy ktoś wam po prostu opowiada bajkę, że on ma mały przebieg. W aucie, które będzie miało większy przebieg, już takich śrub nie znajdziecie. Sól zrobi swoje. Nawet jeśli ktoś je wymieni, żeby niby były nowe, to one już z oryginału nie przyjdą takie jak tutaj. Nie przyjdą złote, przyjdą srebrne. Przyjdą w kadmie albo w jakimś srebrnym ocynku. Złote tylko na pierwszy montaż. Popatrzmy jeszcze tu może po wydechu. Tak nam to wygląda z przodu. No motor oczywiście suchy. Nic tutaj nie ma żadnych zapoceń, wycieków, tego typu dziwnych rzeczy. No warto jeszcze taki samochód zrobić, bo robiąc go w tym momencie mamy najbliższe powiedzmy 15 lat świętego spokoju, a robiąc go za 5 lat już nie dość, że tego spokoju nie będziemy mieli, to może się okazać, że za 5 lat już nie będzie co robić, bo to jest powiedzmy stan graniczny, który jeszcze idzie porozkręcać, idzie jakoś uratować. W samochodach bardziej skorodowanych trzeba już będzie zamawiać nowe elementy. Może się okazać, że na przykład trzeba będzie zamówić takie wahacze nowe, że trzeba będzie zamówić tą szczątkową ramę pomocniczą nową, czy nowy zbiornik, czy jakieś nowe osłony, tarcze kotwiczne. To jest jeszcze w miarę do uratowania. Oczywiście nie małym kosztem, wiadomo, ale jeszcze jest to stan, który powiedzmy rokuje na ratowanie tego i który prognozuje jakoś dobrze na przyszłość, bo takim autem zrobionym, jeśli nam oczywiście nie zabronią za parę lat jeździć samochodami na paliwa kopalne, no to będzie można jeszcze sporo, sporo pojeździć i nie bardzo też się przejmować, że coś nam zardzewieje, czy że diagnosta zobaczy, że auto jest z 2005 roku, to nawet nie wejdzie pod spód, tylko z automatu powie, że no niestety proszę stąd jechać i najlepiej do najbliższej stacji demontażu.